Jak ktoś ma trzy tysiące, to dostanie dwa sto i tak dalej. Chyba Państwo tą zasadę rozumiecie. Po prostu nie ma, bo ci ludzie jakoś sobie już radę dadzą. Otóż informuję Państwa, że będzie wynosiła dwa tysiące dwieście złotych netto. Gospodarze tej ziemi, z panem marszałkiem i panem wojewodą, szanowni przedstawiciele parlamentu, władz wojewódzkich, władz powiatowych, władz gminnych, ale przede wszystkim szanowni zebrani. Szanowni zebrani, wśród których, jak sądzę, jest bardzo wielu rolników. Przyjechałem tutaj między innymi po to, żeby w imieniu rządu, ale także we własnym imieniu naprawdę z całego serca podziękować. Podziękować za waszą pracę. Podziękować za to, że w ciągu ostatnich dziesięcioleci, tak trudnych często dla rolnictwa, zachowaliście polską ziemię, zachowaliście to, co jest dla nas tak ważne. Możliwość wielkiej produkcji rolnej, możliwość tego, by Polska nie tylko była niezależna żywnościowo, ale także była i to coraz bardziej była wielkim eksporterem żywności. To jest w tej chwili już przeszło sto miliardów euro. To jest naprawdę bardzo dużo. Za to wszystko, za waszą pracę i w tym roku, i w poprzednich latach, ale także w tych latach, które przyjdą, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i bardzo nisko się kłaniam. Ale powiedziałem tutaj o przyszłym roku. Ten przyszły rok będzie już po wyborach i po referendum. A więc to może być rok kontynuacji tego wszystkiego, co robiliśmy, ale może być to także i rok inny. Chciałem na ten temat też kilka słów powiedzieć. Krótko, bo trzeba mówić krótko, dziś takie są czasy. Przede wszystkim referendum, bo ono jest dzisiaj przedmiotem dyskusji, przedmiotem sporu. Co w istocie oznaczają te cztery pytania?
Otóż sądzę, że dwa pierwsze z nich są ze sobą związane. Z jednej strony obrona przed zburzeniem płotu czy muru na granicy białoruskiej, a z drugiej strony sprawa przymusowej relokacji.
Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie.
O co tutaj w gruncie rzeczy chodzi? Jeśli spojrzeć na to szerzej, nie tylko na konkretne ogrodzenie, ale po prostu na polskie granice, to to pytanie dotyczy sprawy zupełnie zasadniczej. Czy mamy bronić polskich granic, proszę Państwa? Czy mamy ich bronić? Czy mamy ich bronić? I to nie tylko przed imigrantami, przed prowokacjami, możliwymi prowokacjami. Dzisiaj prowokują służby białoruskie, ale może prowokować także nieporównanie groźniejsza grupa Wagnera, ale także w najgorszym wypadku przed obcymi wojskami. Możemy się domyślić jakimi. Czy mamy bronić Polski na granicy, czy dopiero na Wiśle? Czy mamy oddawać wielką część naszego kraju bez walki pod okupację, czy mamy walczyć o, jak to się dzisiaj mówi w NATO, o każdy centymetr kwadratowy polskiej ziemi? Otóż odpowiedź na to pytanie, odpowiedź na to pytanie, gdzie odpowiedź nie oznacza, że się nie zgadzamy na burzenie muru, a także nie zgadzamy się na te wszystkie koncepcje, które w istocie sprowadzają się do kwestionowania konieczności, imperatywu obrony polskich granic. To jest odpowiedź polskich patriotów, ale to jest także odpowiedź ludzi rozsądnych, którzy po prostu chcą żyć spokojnie w rozwijającym się kraju. W kraju, który nadrobił już bardzo znaczną część tej drogi do średniej europejskiej, do tych bogatych krajów europejskich. Mam już osiemdziesiąt procent, a jeżeli chodzi o poziom życia, to osiemdziesiąt sześć procent tego poziomu i możemy iść tą drogą dalej. Ale ta droga może być zakłócona. Może być zakłócona droga naszego spokojnego życia, rozwoju, pracy, wielkiej ilości pracy. Może być to wszystko, co dotąd żeśmy uzyskali, podważone różnymi metodami. I musimy się przed tym bronić. I dlatego nie możemy ulegać tym wszystkim, którzy tego nie chcą, którzy polskich żołnierzy którzy bronili granicy, obrażali, nazywali najgorszymi wyrazami. Oni dzisiaj są i w tym referendum, i w tych wyborach po drugiej stronie. Pamiętajcie, że dziś mówią często co innego niż robili i mówili nie tak dawno. I nie można im wierzyć. Można przytoczyć mnóstwo przykładów, że są niewiarygodni, że kłamią, że z kłamania, z manipulacji, z pogardy dla społeczeństwa, bo manipulacja jest wyrazem pogardy dla społeczeństwa, zrobili sobie podstawową metodę działania. Ale to drugie pytanie, to pytanie dotyczące relokacji obok tej sprawy obrony granicy, tej najbardziej oczywistej, ma także i inny sens, odnoszący się do czegoś zupełnie fundamentalnego, do naszej suwerenności, naszej niepodległości. Bo przecież tutaj chodzi o nic innego jak o to, by inne państwa mogły narzucać Polsce decyzje odnoszące się do naszych spraw, naszych spraw wewnętrznych. Nigdy żeśmy takiego zobowiązywania, zobowiązania, przepraszam, do zgody na taką sytuację nie przyjmowali, nie ratyfikowali, nie podpisywali. Tego nie ma w traktatach. I dlatego możemy tutaj i musimy tutaj powiedzieć nie, bo te zamysły idą coraz dalej. Za chwilę możemy stracić kontrolę nad ogromną większością spraw, które dzielą się w naszej ojczyźnie. Takie plany są. Ich symbolem, można powiedzieć, personifikacją w Europie jest pan Weber, a w Polsce Donald Tusk. I pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym, że i w pierwszej, i w drugiej sprawie mamy nie tylko spór o pewne koncepcje, ale także spór personalny. Spór bardzo tutaj ważny, ogromnie ważny. Jest pytanie trzecie o prywatyzację tych podstawowych gałęzi polskiej gospodarki, najważniejszych przedsiębiorstw. Ktoś może powiedzieć, no cóż, mamy przecież gospodarkę rynkową, a więc prywatyzacja jest czymś naturalnym. Tak, w stosunku do jakichś mniejszych przez, prze, przepraszam, przedsiębiorstw ona może być dopuszczalna.
czasem nawet potrzebna. Ale jeżeli chodzi o te przedsiębiorstwa podstawowe,
A teraz, mój kochany widzu, mała przerwa. Dotarłeś już do pięćdziesięciu procent całego tego materiału, a więc mam dla Ciebie niespodziankę. pięćdziesiąt procent rabatu na moją książkę Spisek. Link do książki oraz rabatu znajdziesz w opisie filmu. Książka pokaże Ci dokładnie, co może się stać z Polską, kiedy ci nacjonaliści utrzymają się przy władzy. Dzięki i
to wyobraźcie sobie Państwo na przykład los polskiego rolnictwa, gdyby energetyka by nie była w ręku państwa. Mówię tutaj jeszcze o roku dwa tysiące szesnastym czy siedemnastym. Co by wtedy się stało? Otóż polskie górnictwo by po prostu upadło, bo pieniądze na jego ratowanie nie w całości, ale w wielkiej mierze pochodziły od przedsiębiorstw energetycznych. I przy własności państwowej to można było zrobić, ale przy prywatnej już z całą pewnością nie. Co by było teraz ostatnio, kiedy był kryzys węglowy, gdyby nie przedsiębiorstwa państwowe, gdyby nie ich ogromna aktywność zmobilizowana przez rząd? Czy to byłoby możliwe, jeżeli by chodziło o przedsiębiorstwa prywatne? Nie, szanowni państwo, to byłoby całkowicie niemożliwe. A wszelkiego rodzaju dopłaty do elektryczności, do gazu, te obniżanie cen, które bez tego byłyby dużo wyższe. Czy to byłoby możliwe? Nie, proszę państwa. Przedsiębiorstwo państwowe jest nastawione wyłącznie na zysk i w związku z tym nie miałoby żadnego powodu, żeby w ten sposób działać. To jest kwestia sprawczości państwa. Czy państwo może coś zrobić w trudnej sytuacji, czy może pomóc obywatelom, czy po prostu nie jest do tego zdolne. I dlatego pamiętajcie, że to pytanie dotyczy spraw, które w gruncie rzeczy odnoszą się do każdej rodziny, każdego Polaka. Co by było, gdyby nawet w czasie tej łagodnej zimy zabrakło opału? Co by było, gdyby upadło górnictwo? Co by było, jaki byłby dzisiaj poziom cen, gdyby nie te dopłaty? I można mnożyć tego rodzaju stwierdzenia, tego rodzaju opowieści, ale opowieści, które odnoszą się do faktów.
I dlatego tutaj też zdecydowanie musimy powiedzieć nie, bo chcemy mieć takie państwo, które może Polakom pomagać. I trzeba jasno powiedzieć, i na to wskazują statystyki nie przez Polaków tworzone, nie tutaj tworzone w Polsce, ale statystyki Unii Europejskiej, Eurostatu, Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Banku Światowego, O E C D. Wszystkie one wskazują na to, że w najróżniejszych wymiarach dzisiaj sytuacja w Polsce ogromnie w ciągu ostatnich lat się poprawiła. Że to, co dzisiaj i to, co osiem lat temu, to jest bardzo wielka różnica. Ja dam Państwu tylko jeden przykład. Osiem lat temu w Polsce trzydzieści procent dzieci było zagrożonych nędzą. A wiecie, ile jest dzisiaj? Trzy. Trzy i dwie dziesiąte dokładnie. To jest ogromna zmiana, chociaż oczywiście te trzy procent to też za dużo, bo powinno być zero. Ale to jest naprawdę ogromna zmiana, ogromna zmiana w życiu bardzo wielu rodzin, bardzo wielu dzieci, czyli przyszłych obywateli. Jeśli chodzi o ich dzisiejszy los, ale także jeśli chodzi o ich przyszłe losy, bo wychowanie w nędzy niczemu dobremu nie służy. I musimy też o tym pamiętać. I wreszcie czwarte pytanie, z którym łączy się także pewna wiadomość, którą mam tutaj Państwu, a poprzez Państwa, poprzez to miejsce także i całej Polsce przekazać. Otóż emerytury, jak Państwo wiecie, zostały wbrew zdecydowanie wyrażanej woli społeczeństwa, wszystkie badania na to wskazywały, protestowały związki zawodowe, podwyższona. Podwyższona przez poprzednią władzę. W tym dniu, w którym była podwyższana, zapowiedziałem z mównicy sejmowej, że jeśli przejmiemy władzę, to przywrócimy to, co było. I przywróciliśmy. I chodzi o to, żeby to podtrzymać, bo żadne zapewnienia naszych przeciwników, żadne zapewnienia Tuska nie ma tu żadnego znaczenia. Nie ma znaczenia, bo dysponenci, ci, którzy mówią, co ci ludzie mają mu robić, są na zewnątrz naszego kraju. Ważny jest Weber, a nie państwo, nie polskie społeczeństwo. Ważne są Niemcy, a nie Polska. Bruksela, a nie Warszawa. I dlatego tu ta odpowiedź musi być też zdecydowana i ważna. To znaczy musi być przeszło pięćdziesiąt procent tych, którzy w referendum uczestniczą, bo wtedy żadna władza nie będzie mogła już tego zmienić, niezależnie od tego, jaka będzie. A to jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. I dlatego wzywam tutaj Państwa nie tylko do tego, do czego wzywać musi każdy prezes partii czy inny szef partii, czyli do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość, ale także do udziału w tym referendum i do odpowiedzi cztery razy nie. Cztery razy nie, proszę Państwa. Nie zgadzamy się na te zmiany, bo to jest jedyna odpowiedź, która zapewnia to, że w Polsce będzie trwał rozwój, że Polska będzie bezpieczna, że nie będzie różnego rodzaju eksperymentów społecznych, które przeżyliśmy. Starsi z nas doskonale je pamiętają. Lata dziewięćdziesiąte, ogromne bezrobocie, głodne dzieci, wezwania w telewizji, żeby im pomagać, ale w dalszym ciągu pozostawały głodne. I ludzie, którzy naprawdę mieli poczucie kompletnej beznadziejności i nędza przechodząca już z ojca na syna, z pokolenia na pokolenie. Ale ta dobra wiadomość. Otóż, jak wiecie Państwo, ustaliliśmy już, i jest to już w tej chwili zawarowane prawnie, że tak zwana czternasta emerytura jest już świadczeniem stałym. Ale jest także pytanie, ile ona będzie w tym roku, roku zmniejszającej się, ale trwającej inflacji wynosiła. Otóż informuję Państwa, że będzie wynosiła dwa tysiące dwieście złotych netto. Przy zasadzie od dwa tysiące dziewięćset złotych emerytury złotówka za złotówkę, czyli jak ktoś ma trzy tysiące, to dostanie dwa sto i tak dalej. Chyba Państwo tą zasadę rozumiecie. No od pięciu tysięcy już tego po prostu nie ma, bo ci ludzie jakoś sobie już radę dadzą. To jest kolejny krok naszej władzy, to jest krok, kolejny krok ze strony państwa, państwa, które jest polskie, chociaż nasi przeciwnicy nazywają je pisowskim, w tym kierunku, by grupa, która może najbardziej traciła na inflacji, czyli właśnie emeryci, dostała pełną rekompensatę, bo jak to się wszystko podliczy, to co nastąpiło w tym roku, ale także to, co nastąpi w marcu przyszłego roku, to będzie można powiedzieć, że ta rekompensata będzie pełna. I o to nam, szanowni państwo, chodzi. Chodzi o to, by ta wielka grupa społeczna, wielka grupa społeczna, która naprawdę przeżywała w tych czasach eksperymentów, złych eksperymentów, wręcz niezwykle trudny okres, okres po prostu bardzo często nędzy, już nigdy do takiego stanu nie wróciła.
I to wszystko, szanowni państwo. To wszystko. Jeszcze raz proszę o poparcie dla naszej formacji, dla Zjednoczonej Prawicy i proszę o udział w referendum i o cztery razy nie. Dziękuję.